Umiesz robić proces fujary? No oczywiście, że umiem. Kiedy trzeba, to katapulta, bo też strzela. Nawet teraz mam w kieszeni woreczek na gówno.
Siemano, Boncci Here, a to już druga sklejka z Neutim. Pamiętajcie oczywiście, żeby cyknąć w ten czerwony przycisk na dole, skomentować film, dać lajkacza. Jeżeli już zrobione, to zapraszam na film.
Nie widać po twarzy, byłbyś jakiś ulany? Właśnie powiem ci szczerze, że twarz mi się tak nie ulewa. No ja też jestem korzystnie, że tak powiem, ustawiony w kamerce, tak? Żeby być pięknym. Ale no na przykład jak wstanę. O, proszę bardzo. Tutaj się bokiem obkręcę. No to jak widać, cosik jest, cosik jest. Idol, kocham ciebie, jak będę miał dziecko, to nazwę je Neuti. Mam nadzieję, że będzie to chłopiec z kręconymi włosami, nadwagą i IQ poniżej 30. Dobrze. Na zdrówko, kochanie. Chcę. Nie chcę. Wolałbym loda. Loda bym wolał. A ty nie A, bo ty chciałaś innego. <laughs> Proszę tego nie wycinać z kontekstu. Mowa jest o normalnym lodzie znowu. <laughs> A ja cię potem wydupczę. <laughs> I nawet się cieszę, że... <laughs> Nie, no co to jest? Przecież ja tu wychodzę na totalnego z boka. O co chodzi? I think you freaky, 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 freaky. Jak ktoś ma bana, to niech ogląda reklamki i nabija dolarki do kabony, nie? Czy umiesz robić proces fujary? No oczywiście, że umiem. Leżysz sobie, stoi ci faja. Kładziesz sobie na przykład jakiegoś orzeszka na niej i tak odchylasz i ona tak wtedy robi tak. Plum! I wystrzeliwywujesz tego orzeszka. Prosta piła. Kiedy trzeba, to katapulta, bo też strzela. To jest multitasking tak zwany. Jezus Maria, ale jestem totalnym burakiem. I też mam takie żarty niskolotne. Także no spadłem. No top 10 to już chyba nigdy nie będę. Kwiecień to by mój najlepszy miesiąc. Będę mógł powiedzieć kiedyś swoim wnukom. Słuchajcie, gnoje. Byłem kiedyś top 10 Twitcha, jak was jeszcze w planach nie było. <laughs> Haha. Essa. A oni mi powiedzą wtedy, <laughs> ale to dzięki dropom, frajerze. <laughs> No i pogadane. Dowód, dowód. Nawet teraz mam w kieszeni woreczek na gówno. Stwierdziłem, że zawsze będę miał przy sobie, w razie czego. Stary jest zawsze przygotowany. Maszinio, dziękuję ci za drugi miesiąc Primika i szczeknięcie dla ciebie.
Jak się gdzieś zlejesz, to cię ukatrupie. Pamiętam, jak grałem 8 lat temu, to mi to pulsowało i nie wiedziałem, o co biega. Ale 8 lat temu chyba nie było jeszcze Świętego Grala, wiesz? To ja nie wiem, co ci tam pulsowało, wariacie. Co ty tu robisz? O Boże, widzę, że wspierasz małe polskie gildie. Wiecie, kto to Neuti? To jest mój największy idol Shakes. Ja pierdolę. <laughs> Co się dzieje? Czemu my? Ja to bardziej się zastanawiam, jak tak szybko te levele lecą up. No masz rację, nie wierzę. Nie wiem, czy to od jakiegoś poziomu, czy są jakieś boostery, ale no. Chyba tak. O, mail jakiś. O! Dostałem maila! O nie, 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 nie! Co ja zrobiłem? Jaki ja jestem głupi! On normalnie w tej wodzie się taplał. Widzicie to? Morda jak szczur. Pochwal się widzom, jaki jesteś niedobry. Pochwal się. Niech widzą. Zobaczcie. Patrzcie, jaka morda ma. <laughs> Widzisz? Totalne zero szacunku. Już ci to tłumaczyłem kiedyś. Mały kocham cię, Kasati kocham cię, Nawrocki kocham cię, Nestion kocham cię, Farenix kocham cię, Stacholski kocham cię, Wendigo kocham cię, Peter kocham cię, Hiroyuki kocham cię, Jebdays <laughs> kocham cię, Horpyn kocham cię, Kasati kocham cię, Zarzycki kocham cię. Jezu, Fidżecik jest... <laughs> Fidżecik jest normalnie tych shotów królem. W sensie nie królem, brakło mi słowa. <laughs> Co ty gadasz? No tak się mówi, jest takie powiedzonko. Nie... Jezus, no i kurwa, muszę więcej książek czytać, no. Nie mogę. O jakie słowo mi chodzi? Nie królem, tylko... Widzowie, pomóżcie. Pomóżcie, proszę.
A few moments later.
No, gra pierwsze skrzypce. Nie ma co się dziwić, nie mam nic ciekawego do zaoferowania na tym streamie, więc pokazuję słodkiego psa. Klasyczek, nie? To tak jak macie na przykład laseczki i macie podryw laseczek na pieska. <laughs> W sensie... <laughs> Ja pierdolę, no znowu to będzie wycięte źle. Że i wiecie, no, laseczki lubią pieski słodkie małe. Jaki słodki! To ty wtedy sobie chodzisz z takim pieskiem i podrywasz laseczki.
Na jakiego kurwa pieska?
No tak jest, tak jest, no. I one wtedy mówią, o, jaki słodki piesek, a ty wtedy mówisz, siema, daj numer. Dobra, kto mądry, ten zrozumiał.
Mam nadzieję, że zrozumieliście i wiecie już, jak wyrywać laseczki, a ja wiem, że jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to powinieneś kliknąć tutaj gdzieś w tym miejscu taki przycisk subskrybuj, zostaw oczywiście lajka, komentarz i śledź kanał na bieżąco, bo będzie takich filmów więcej. Także dzięki za oglądanie dzisiaj i do zobaczenia w następnych materiałach. Siemano!